Siemano, z tej strony Chiro, a to jest Diablo 3, kolejny odcinek, kontynuujemy sobie przygodę. Mamy pogadać z porucznikiem
Ze zbrojowni zaczęły dobiegać straszliwe hałasy, więc Tyrael poszedł to sprawdzić.
Lawailem.
Powiedział, żeby cię tam przysłać, kiedy wrócisz.
No tak więc on nam kazał udać się do zbrojowni. Więc go, go.
Tracę nad nim panowanie!
Wow, skąd tu tyle tego?
Kamień dusz się uspokoił.
Szał demonów został ujarzmiony.
Owszem, lecz na jak długo? Zostało nam niewiele czasu. Musimy zaatakować Azmodana.
Udam się na pole bitwy i znajdę drogę do krateru Arreat i Azmodana.
No tak
Czujesz, jak twierdza drży w posadach? To machiny oblężnicze Azmodana. Na nic ratowanie murów, ich obrońcy ulegną sile natarcia.
więc nagrywam to już drugi raz, jak nie trzeci. Trochę failów, program do nagrywania, do rejestracji dźwięku, znaczy mojego głosu z mikrofonu przestał działać. Za ten czas udało mi się dobić jeden level, co nam dało psy, które otrzymują obrażenia za nas. Taką właśnie oto ścianę zombie, które zjadają wszystko, co na nie nastąpi. Taką czaszkę, jeżeli taka czaszka wskoczy na potwora, to przeskakuje na następnego. I coś tam jeszcze chyba było.
Obroniłem twierdzę. Muszę wyruszyć do walki na dole. Tam czekają machiny wojenne Azmodana.
I ze speli to chyba były wszystkie, o ile się nie mylę. Jeszcze mogę zobaczyć, sprawdzić. Tu nic. I nie wiem czy...
Uwielbiam zapach walki o poranku.
A, jeszcze tu mieliśmy... Skraca czas odnowienia po prostu.
Tutaj jest nasze miejsce.
Objęcia umarłych.
Wielu oddało życie. Uczcimy ich, nie cofając się ani o krok.
I dziwne, bo już tu mamy kapliczkę. Jak zwykle jakieś lagi na początek.
Dobrze jest znów walczyć.
Dzięki niech będą bogom, że tu jesteś. Musisz zniszczyć te balisty, robią nam tu piekło. Długo się nie utrzymamy.
No i tak powiem wam szczerze, tam jest wejście do koszar. W koszarach nic nie ma, są tylko potwory. Można znaleźć quest poboczny, ale nie jest to stuprocentowe. Ja tam wchodzić nie chcę, ponieważ to jest dość czasożerne, a już to robiłem i się gmatwałem z tym, co tu trzeba zrobić. Nie widziałem tego przejścia właśnie o tego. Poza tym sobie przywołajmy nasze monstrum. I mamy przejść, obecnie mamy przejść przez most Korsika. Most będzie gdzieś na górze na pewno. Dokładnie nie uda mi się tego powiedzieć. I tu mamy nowego potwora. Taki sobie, postawmy sobie im ścianę zombie, żeby ich żarły. Potworek mnie dość mocno w konia robi, ponieważ ja sobie go biję, a on mi pode mną stawia takiego...
Nabieram sił.
Właśnie, to zielone. To jest taki dziad, właśnie wyskakuje z ziemi, spadaj mi stąd. I zanim ja się kapnę, to już pewnie leży. No, jaki to ma dystans. Aha, dropło mi trochę itemów. Sprzedałem je. Zamieniłem na rzemieślnika. A na chwilę obecną nie mam życia. Więc przyjm.
Tak, jak troskliwy pasterz dba.
Jakieś błogosławieństwo nam ziomek dał.
Mam dziś sporo nowych przedmiotów. Przybyłem tu, żeby kopać. Niech skonam, ale nie poddam się wyzwaniu.
Hej, <laughs> Wszędzie pełno demonów i trupów. To dobrze.
Tam jeszcze jakiś sprzedawca był. Mikstury muszę kupić, mianowicie, ponieważ nie mam.
Pola walki to domena śmierci i zniszczenia. Nikt tam długo nie przetrwa. Ale ty na pewno dasz sobie radę.
Nakupujmy sobie trochę tych miksturek, ponieważ się przydają. Zamieńmy je sobie i wracamy na pole bitwy. Tutaj jeszcze obczaję sobie czasowo, jak stoję. No nie jest źle, mogło być lepiej. Nie wiem, ile już nagrywam. Zabijesz go? No. I mamy most Korsika.
Sika. Nie sądziłem, że go kiedyś ujrzę.
Tak jak widać, ten czar, te czaszki. No, przy okazji punkcik kontrolny, te czaszki...
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Czaszki, czaszki właśnie.
Zostałem uleczony.
Kurde. Chwila. Te czaszki przeskakują nie tylko na potworach, ale też na rzeczach martwych, czyli skrzynki. Po wszystkim, co się da rozwalić, skaczą, więc dość dobre. Można sobie expa nabić.
Zostałem ranny!
Dobra, czas się wycofać. Tu sobie postawmy ścianę zombie, żeby nie było. Trzeba trochę defensywnie grać, bo to może się źle skończyć dla nas. Aha, i jeszcze nasz templariusz ma nową tarczę. Daję mu nową tarczę, ona ma 3 defensywy więcej. Zawsze coś i tam dodaje siły, bo ta, którą miał wcześniej, dawała inteligencji, więc myślę, że dobrze. A teraz mamy zniszczyć... Wow! Demoniczne balisty. To są właśnie demoniczne balisty, mamy je zniszczyć. A broni ich jakiś ziomek. Znaczy dużo ziomków nawet, powiem szczerze. Sobie ich przejmiemy trochę. Uleczmy się, bo zaraz zdechniemy.
Pomocy!
A tak sobie włączę, udostępnię grę publiczną. Może ktoś się dołączy, może ktoś ze mną zagra, zobaczymy. Przywołajmy sobie psy. Kurde, czego on na mnie zawsze rzuca. Wow, 150. No jeszcze nam zostały dwie balisty, trzeba je rozdupić. Tu mamy jakieś pieczara mrozu. Ja tam nie wchodzę, już się nie chcę bawić, naprawdę. Jakbym grał sam, to oczywiście, ale no... W takiej pieczarze to można spędzić nawet 20-30 minut. Coś mi się wydaje, że w złą stronę idziemy.
Ale dobra, już dla świętego spokoju pójdę tutaj.
Naprzód! Twierdza demonów musi być blisko!
O Jezus, znowu ten. Jakąś skrzyneczkę tutaj znaleźliśmy, ale to tylko złoto, co dla nas się przyda i dla świętego spokoju przyszedłem, tu nic nie znalazłem. Zobaczmy w prawo, w lewo jeszcze może coś być, jakaś balista, o ile się nie mylę. Oby była. Niech na razie tylko potwory, no. I tak jak mówiłem, mamy tu demoniczną balistę, którą wypadałoby zniszczyć. Sobie postawmy ścianę zombie. Wow, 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 wow.
Ulecz mnie.
Przywołajmy sobie nasze monstra i bijemy się dalej. No i idźmy rozwalić tę balistę w końcu. No i lekki lag ze strony gry.
Doskonałe uderzenie.
Jezu, czego one się tak na mnie uwzięły?
Ulecz mnie.
Już cię uleczyłem. Ustawmy ścianę zombie, żeby trochę obrażeń zredukować. Jezu, ile tego tu biega. No i tu od razu obok mamy kolejną balistę. Sobie ją rozwalimy.
Powraca do mnie zdrowie.
Jezu, pełno potworów tu biega. Ale wolno atakują strasznie. Oj, przycięło znowu. Zaraz wybuchnie.
Święta nawałnica!
Idźmy rozwalić tą balistę, bo ona sobie za... Dobrze jej się tam stoi. Wow, bije mnie. Cofnijmy się, przywołajmy tutaj nasze stworki. Rozwalmy tych dystansowców.
Zostałem uleczony.
No to dobrze, że się leczysz. No, trzecią balistę mamy z głowy. Jeszcze więcej potworów wyskoczyło. Tu sobie postawmy ścianę zombie. Żeby nie było im za prosto. Co my teraz mamy? Zniszczyć trebusze. Co to są te trebusze? No, bo to jest trebusze. Więc idźmy sobie jeszcze trochę tam w tamtą stronę, zobaczmy, żeby nie było, że omijam coś znowu. Wow, wyrzucił mnie.
Potrzebuję więcej many.
Tu jakiś questik.
Uważaj! Krążą tak już od wielu godzin!
Nie mam dość many.
No i pogadaj z takim, to cię od razu zabić chcą. Masz, dziadu. Przywołajmy sobie psy w międzyczasie, żeby nie było. No, doskakuję do niego. No to ciekawe. No to fajnie też to jest, że do przeciwnika doskakuje ten płomyk. Że nie muszę akurat w przeciwnika trafić, żeby do niego doskoczyło. To jest na pewno na plus. Na razie sobie idźmy poboczem.
No, droga się zwęża, czyli... No to chyba dobrze. To się zwężyła nie na daleko. Na pewno z drugiej strony by się rozszerzała. Postawmy sobie ściankę, żeby nie było. Postawmy tę ściankę. Widać się nie usłuchała. No, dość długi będzie ten filmik. Dość słabo biję, muszę chyba zajrzeć sobie na aukcję po tym nagraniu i obczaić jakieś itemy. Bo te nie są jakieś ekstra. Nie mam zbytnio damage'a. Problemu też jakiegoś nie mam z biciem się. Ale no damage się liczy, jednak jakbym szybciej rozwalał te potwory, by było o wiele lepiej. Co my tu mamy?
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Chodź, to tu trzeba tą trebuszę zniszczyć. Wow, niebieskie.
Na światłość! To musi być ten trebusz! Do ataku!
Niepotrzebne mi machiny oblężnicze, by cię zgładzić. Stoisz przed armią piekieł i ta armia cię zniszczy.
O, jakiś żółty stwór.
Nie udało ci się pokonać mnie na murach tej twierdzy.
Coraz dłużej to trwa.
Twoje machiny oblężnicze są zniszczone. Idę po ciebie.
Trochę za późno użyłem chyba tego omamienia.
Zaprawdę, był to godny nas przeciwnik.
Daj mi checkpoint. Wow, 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 wow.
Nie mam dość many.
No, spadaj mi stąd.
Powraca do mnie zdrowie.
No, tutaj dość sporo tego jest, naprawdę. Tak myślę, może przywrócę sobie ten miecz, może on da więcej damage'a. Bo to jednak coś tam daje. Im bardziej się zagłębiam, tym więcej tych potworów tu biega. Wow. Coś mnie wciągło. I znowu. No ja pierdykam.
Zostaw mnie. Jest już za późno.
Dobrze, to cię zostawię.
Weź to. Mnie się już nie przyda.
Dał mi szpona. Szpon jest dla mnicha. Więc mi się raczej też nie zda na nic.
Nie mogłem siedzieć bezczynnie, podczas gdy ty walczyłeś z Azmodanem. Zbyt długo nie czułem już bitewnej gorączki.
Zniszczenie broni oblężniczej niewiele zmienia. Z każdą godziną z piekieł napływają nowe siły. Wkrótce ten wasz żałosny zameczek przestanie istnieć.
Odważne słowa, Azmodanie. Nie możesz już rzucić przeciwko nam nic poza nimi. Naprzód! Zepchniemy armię Azmodana z powrotem do tego przeklętego krateru.
Już dawno przekuliśmy twój miecz. Teraz będziesz mógł użyć go w boju.
No także więc ja wolę już znowu... No dobra, jest punkcik kontrolny, więc sobie tu odpuścimy, tak z 20-30 minut pewnie odcinek trwał. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Na razie.